Cześć kochani, dzisiaj przy...
Cześć kochani, dzień dobry, witam Was w kolejnym filmie. Dzisiaj troszkę się pośmiejemy, pośmiejemy się z moich starych filmów, które były kiedyś dostępne na YouTubie, które mogliście może jakimś cudem widzieć, jeżeli jesteście naprawdę od samych początków ze mną. One aktualnie nie są dostępne i nie możecie ich zobaczyć, bo są prywatne. Może to i lepiej, naprawdę. Także y, jedyny sposób, żeby je zobaczyć, to właśnie oglądać, mm, trzeba oglądać ten film. Więc jeżeli jesteście zainteresowani, co takiego nagrywałam kiedyś i jak nagrywałam, to zapraszam.
Cześć wszystkim! Dzisiaj przychodzę do Was w... z bardziej tematycznym filmikiem. Jak już widzicie, będzie to haul i będą to same produkty kosmetyczne, które sobie właśnie wczoraj kupiłam. I od razu mówię, że to nie jest filmik żaden, w którym się chwalę czy coś w tym stylu, bo wiem, że takie osoby są, które właśnie tak takie filmiki odbierają.
Niestety.
Nie, nic w tym stylu. Po prostu chciałam Wam pokazać wszystkie moje nowości, które pojawiły się właśnie wczoraj.
Się, się właśnie.
Okej, zaczynamy.
Zobaczcie w ogóle, jakie ja miałam włosy czarne.
Pierwsza sprawa to jest um, woda termalna.
I na wszystkich tych filmikach chyba tak będzie, bo to właśnie ten okres, kiedy miałam czarne włosy.
Woda termalna, którą e, myślałam, że dostanę w Glossy Boxie, no ale niestety nic mi takiego nie przyszło.
O, i pierwszy mój kosmetyk, który był tak niesamowicie drogi, bo kosztował aż pięćdziesiąt złotych.
Ja wcześniej miałam e, Vichy, ale mm, ten ap- nie aplikator, tylko dozownik tutaj po prostu był beznadziejny.
To była mgiełka, to była woda termalna do twarzy z Avène.
Na moją twarz leciały całe wielkie krople, a nie mgiełka.
Tak.
Za to ta jest jak na razie superowa.
<coughs>
Superowa.
Hmm.
Naprawdę jest genialna. Dozownik ma świetny, leci na mnie taka mgiełka, dosłownie mgiełka, jakby to zwie w przyszłości.
Jak widać, język polski kulał. I wtedy, i dzisiaj.
I do niej dostałam dwie, dwie próbki.
O matko, widzieliście to? Ten szum.
Um, nie zapłacić, znaczy niestety, bo nie było mm, samej wody, tylko było jakby w zestawie.
Ja wtedy chyba montowałam w Windows Movie Maker, coś takiego jest. E, I tam no nie dało się chyba odszumiać filmu, więc ten szum tutaj jest straszny, naprawdę straszny.
Ale za te dwie próbki zapłaciłam trzy złote, trzy złote więcej niż za samą wodę, dlatego, dlatego to nie jest jakiś wielki wydatek, a Witajcie kochani, dzisiaj przychodzę do Was w troszeczkę innej formie, ponieważ ja stoję za kamerą.
A jeszcze nie podkładałam żadnej muzyki. A, początki.
Chciałam Wam pokazać toaletkę, a więc innego wyjścia nie ma, ale mam nadzieję, że Wam się ten filmik spodobał, ponieważ mm, parę pytań było o niego i na blogu, i na YouTubie, także zaczynamy.
Jaki ja miałam głos! Mm.
I zacznę od lewej strony.
Mm.
Myślę, że sobie wezmę aparat do rączek, ponieważ e, do rączek, w łapki, żeby wszystko ładnie, fajnie.
Do rączek. O, jak słodko. Mm.
I już jesteśmy po lewej stronie.
Było widać. Ej, ale ten film miał czterdzieści trzy tysiące wyświetleń.
Chciałam Wam od razu powiedzieć, że tutaj mam taką... A na niej co sobie trzymam?
Proszę bardzo, perfumy Chanel.
Na niej sobie trzymam, z tyłu mam mm, taki, to jest w sumie doniczka, a w niej mam wszystkie moje okulary.
Słyszycie to w tle?
Tutaj mam zdjęcie Marilyn Monroe, mm, lakier do włosów, który jest naprawdę świetny, tylko że zapach jest troszeczkę...
To w tle to jest filtr od akwarium. Tak, ja nagrywałam w takich okolicznościach.
Mm... Cześć kochani, dzisiaj przychodzę do Was z tagiem, słonecznym tagiem. Bardzo chciałam właśnie dopasować otoczenie, tło do tego tagu i wybrałam się na zewnątrz, jednak są dwa minusy, jest strasznie gorąco i dlatego nagrywam w cieniu, bo chciałam nagrać Wam w słońcu, ale no już nagrywam nawet Któryś raz ten początek i pewnie bym się spaliła w tym słońcu, nie wytrzymałabym.
Cześć kochani! Czasami też tak mówię. Witajcie kochani. Tylko teraz bardziej poważnie. I nie mam już takiego piszczącego głosu. Serio, ja miałam taki głos? W ogóle ten film pamiętam, że chciałam nagrać e, z mikrofonem.
A w cieniu i tak jest strasznie gorąco.
Tylko czy ja miałam mikrofon wtedy? Nie, nie miałam. Ale chciałam nagrać z mikrofonem, brawo ja.
Poza tym e, mam dwie budowy koło domu i wiem, że wszystko będziecie słyszeć, ale mam nadzieję, że nie będzie aż tak źle i będę mówić em, głośno i wszystko będziecie słyszeć.
E, bo... Nie, spoko, jak w ogóle nagrywanie na zewnątrz to spoko głos. Okej.
Okej, chyba to nie mam takiego jednego letniego e, ulubionego lakieru do paznokci i wzięłam trzy. E, tak?
Trzy.
Tak, trzy wzięłam.
<clears throat> Tak, trzy.
Jeden mam teraz na sobie, jakiś pajęczyny
Na sobie! Lakier do paznokci mieć na sobie.
się plączą. Ja je oczywiście zbliżę, za chwilkę będziecie mogli je zobaczyć.
Jeszcze nie, nie, no dobra, wtedy miałam. Ja wtedy pamiętam, e, obczajałam, czy ktoś tam idzie ulicą, czy nie, po prostu się wstydziłam mówić.
Drugi kolorek to jest taki niebieski, ja mam go teraz na paznokciach, ale słuchajcie, mam już chyba za duże paznokcie, za długie paznokcie, bo wszystko mi się zdrapuje po jednym, po dwóch dniach, to już jest po prostu masakra.
Mm, no bo to były początki w ogóle mojego YouTube'a, więc wiecie, mówienie do kamery to w ogóle było jakieś idiotyczne. E, więc pamiętam, że cały czas obczajałam, czy kogoś tam nie ma e, za tymi krzakami, bo ja byłam w ogóle w takim buszu e, wtedy, co nagrywałam.
E, I to jest Essence w kolorze sto dwadzieścia dziewięć The Boy Next Door. E, I tutaj mam z Avon, mam akurat w opakowaniu w kolorze Pastel Pink.
Także się stresowałam i pamiętam, że nagrywałam ten film kilka dobrych razy, naprawdę.
To jest taki kolorek piękny, naprawdę taki różowy. Um, nie powiedziałabym, że to jest Barbie, taki, taki grzeczny róż.
O, grzeczny róż.
Um, no zbliżę wam to um, do słoczy jakby, e, do tych wszystkich, bo chyba właśnie wszystkie się pojawiły na blogu, także zaglądnijcie tam na dole.
Kurczę, jak ja dawno tego określenia nie słyszałam. Grzeczny róż, jakie ładne określenie. Serio, ładne, no nie? O, i przebitka.
Następne pytanie, następne pytanie brzmi: jaki jest twój ulubiony kolor na ustach tego lata?
Cisza.
I tego lata na ustach em, najczęściej mam albo róż, albo pomarańcz. I jeżeli chodzi o róże, to mam dwie pomadki i jedna to jest Sensi, którą dostałam bardzo, bardzo dawno temu i ja ją teraz mam na sobie.
Pomarańcz. O matko! Najgorsza pomadka ever, jaką kiedykolwiek miałam.
Na sobie, na ustach. E, nie powiem wam, w jakim to kolorze, bo tutaj w ogóle nie mam żadnej już metki, ale jest taki dość um, napigmentowany i bardzo ostro go widać na, na ustach.
Taki typowy róż Barbie, wiecie.
Drugi kolorek to jest z Manhattanu w kolorze pięćdziesiąt siedem D. To jest też taki kolorek um, podobny do tamtego, ale tamten ma więcej takich drobinek, bardziej to jest w kolorze, znaczy w numerku sto dwadzieścia.
Ten Manhattan był spoko. Taki nudziak trochę, okej, to, to już było okej. Ej, ale powiem wam, że całkiem spoko mi to idzie. Nie, nie było jakoś, wiecie, że się zacinałam czy coś.
I tutaj mam drugi, to jest z Essence Stay With Me w kolorze zero trzy Candy Bar.
Mam wrażenie, że nawet lepiej mi się gadało wtedy niż teraz czasami. Mam takie mm, zacięcia.
No i tyle.
E, ale kurczę, dobrze mi to szło.
Także to są takie kolorki pomarańczowo-różowe, coś w tym stylu.
Naprawdę. Wiadomo, że tam piszczałam tym głosem.
To by było na tyle.
W ogóle ten głos jest jakiś z kosmosu wzięty, ale...
Przechodzimy do następnego pytania, które brzmi: um, pokaż nam swoją ulubioną e, sukienkę letnią.
Ale serio, no dobrze wszystko było.
I ja nie mam, znaczy nie mam, mam dwie ulubione sukienki letnie i tutaj właśnie przyniosłam.
Sukienka letnia. Ulubiona. Tak, uwielbiałam ją.
Jedna mm, wygląda, wygląda tak.
Uwielbiałam tą sukienkę.
Mam nadzieję, że wszystko będziecie widzieć, że kamera złapie, w sensie całą ją, ale może pokażę odtąd dotąd.
Całą ją.
Ona jest tak do przed kolano. Fajnie odcinana jest pod biustem. Tutaj ma jeszcze mm,
O, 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 obczajka, czy ktoś, ktoś nie szedł? O, to była obczajka właśnie.
z tyłu się wiąże. Pewna.
O, kolejna obczajka.
Sprawdzam, czy ktoś nie idzie.
<laughs> Dobra.
I, i dość taka mm, przeciwsłoneczne. Ja akurat teraz ich nie używam, ponieważ um, nie jestem w cieniu i nie potrzebuję ich, ale ogólnie wyglądam w nich tak.
Ale obczajałam co chwilę, czy ktoś tam idzie. Matko!
Mogłabym w nich zostać, ale jakoś się dziwnie czuję, gdy nie widzicie moich oczu, w sensie, że muszę patrzeć um, do kamery prosto. A jakoś nie mam potrzeby, potrzeby ich teraz ubierania. E, cześć kochani, dzisiaj przychodzę do Was znowu w wersji e, słonecznej, czyli jestem na polu.
Cześć kochani!
Tym razem jestem w pełnym słońcu i mam nadzieję, że szybko się wyrobię z tym filmikiem, ponieważ już mi jest gorąco.
Tak wygląda pole. Właśnie tak.
Jak po tytule możecie zobaczyć, e, pokażę Wam parę gadżetów takich.
Już mi jest gorąco.
Mm, wydaje mi się, że to są tylko kosmetyczne. Zaraz tutaj sprawdzę, co ja tutaj uzbierałam. Tak, to są same kosmetyczne takie gadżety, czyli coś, co nam jest niepotrzebne, tak naprawdę yy, bez czego możemy <laughs> żyć, przeżyć, że tak powiem.
To po co ja to miałam? Przeżyć?
Ym, no i go, ym, po prostu go wzięłam.
W ogóle ta kamera jakoś też krzywo stoi tam, no nie?
Okej, idziemy.
Ale pamiętam, to nagrywałam jeszcze dużym Nikonem moim, więc to, to w ogóle też yy, jakość to było, to było straszne.
Otwieram go. I na pierwszy rzut y, są takie y, jakby pudry do kąpieli. To nie jest sól do... Cześć kochani, witam Was w następnym moim filmiku.
Cześć kochani!
Dzisiaj zapraszam Was na haul, który obiecałam.
I ponownie filtr z akwarium w tle.
Dzisiaj odebrałam ostatnią paczkę y, i będę mogła wszystko pokazać, dlatego zaczynamy. Troszeczkę się tego uzbierało, ponieważ miałam listę, ale tak um, przechodząc po pokoju, po łazience stwierdziłam, że o kurczę, nazbierało się trochę tych rzeczy.
A, i w tym, w tym filmie ostrość ustawiono na szafę. W tym filmie szafa była ważniejsza ode mnie.
Także pozbierałam je tutaj wszystkie i zaraz Wam wszystko pokażę.
Dlatego też ostrość jest ustawiona na szafę. Nie wiem, czy wy to widzicie, bo ta jakość i tak jest mega słaba.
Niektóre są jeszcze nowe, w ogóle nie zaczęte, także recenzji żadnej tutaj nie dam.
Ale jakość jest, yy, ostrość jest ustawiona na szafę.
No ale nie, o niektórych będę mogła coś już powiedzieć.
Słuchajcie, ten film ma sto siedemdziesiąt trzy tysiące wyświetleń. Ja w ogóle jestem w szoku. Znaczy to, to się uzbierało w ciągu lat tak naprawdę, ale jestem w szoku, że akurat ten film... Kiedyś ogólnie był taki szał na te filmy Back to School, pamiętam, e, ale no nie, nie sądziłam, że mój aż się tak wybije, także bardzo ładnie z tego co widzę, no spoko.
Cześć kochani, dzisiaj zapraszam Was na nowy filmik.
Cześć kochani!
Będzie to filmik z serii takiej już dość słynnej na YouTubie.
Patrzcie, jak ja mam włosy czarne.
Um, otóż dzisiaj postanowiłam nakręcić um, Back to School haul.
I odrosty już mam.
Wszystkie Back to School się pojawiły.
<laughs> Baki to school!
Um, no ale um, może jakoś się wkręcę właśnie w um, ten klimat. W każdym bądź razie, e, jak wiecie albo jak nie wiecie, ja idę już do trzeciej liceum i w tym roku zdaję maturę.
Idę do trzeciej lice.
Jestem e, maturzystką, z czego wcale się nie cieszę, słuchajcie.
Jezu, to ja już miałam maturę. Ja tak wyglądałam na maturze?
I to już nie są zakupy, które robiłam, gdy byłam w podstawówce. Ja wtedy po prostu na każdy rok miałam nowy plecak, piórnik, przybory, kredki, linijki.
Ja już jestem dorosła.
Do trzeciej liceum i teraz po prostu nie będzie już takich kolorowych, tutaj nie wiadomo co ja też wam pokazywać, plecaków czy jakichś piórników, worków, nawet to nie będę.
No już dorosłe życie. <clears throat> Nie no, słuchajcie, jak teraz patrzę tak na siebie i, i ja idę do, do trzeciej liceum, do klasy maturalnej.
No bo jak to wiecie, znaczy kto jest w liceum, to wie, jak to wszystko wygląda. Tak samo długopisy. Długopisy mam jakieś najzwyklejsze, Tak samo ołówki, bo to zawsze jakoś się tak pożyczy komuś, ktoś tam potem nie odda, coś się zgubi, coś tam się zostawi.
Ja nie wiem, kiedy ja miałam taką metamorfozę, no bo jednak trochę, wiecie, <laughs> inaczej teraz wyglądam, albo nawet już wyglądałam na pierwszym roku inaczej i też ja się zachowywałam i tak dalej.
Em, także to już po prostu by było szkoda e, czegoś droższego. E, no ale to są właśnie zalety, czy też czasami i wady liceum.
No kurczę, za rok ja idę na studia, a tutaj to jest jakieś dziecko w ogóle.
Em, tak naprawdę, mm, ale się powtarzam, no ale mniejsza.
Taka nastolatka, tak mm, piętnaście lat.
E, do języka polskiego. To jest też zasnęłam czytając nad Niemnem, e, Eliza Orzeszkowa.
<laughs> Ja nie czytałam nad Niemnem.
I e, słuchajcie, one są dziewięćdziesięciosześciokartkowe, także to są takie uniwersalne.
<clears throat> Ale gdybym czytała, to pewnie i tak bym zasnęła.
I teraz jeszcze taki jeden, który przeznaczę sobie do chemii, chociaż nie wiem, czy mi wystarczy, ale mam nadzieję, że tak.
Keep calm and you look better online. Słuchajcie tego akcentu teraz.
Em, te, za osiem złotych, to też jest z Empika, tak jak powiedziałam, z tym słynnym napisem, z tym, że ma tutaj część zmienioną i to jest Keep calm and you look better online. E, I tak jak powiedziałam, przeznaczę sobie to do chemii. Następna sprawa, em, to są, tutaj już po kolei będę szła, em, taki zeszyt, który sobie przeznaczę do fizyki.
Better. Better online.
Ja go kupiłam też w Empiku za trzy złote, taki miękki, sześćdziesięciokartkowy.
<clears throat> Nie no, spoko, ten akcent był okej, bo on jest poprawny chyba, przynajmniej tak mi się wydaje.
E, it's happy, it's a happy day, mam nadzieję. Chociaż z fizyki to nie, to nie jest zawsze happy day.
Ale taki wiecie, to mówię sobie po polsku, to ja jeszcze z błędami polskimi, a tu nagle mm, it's better day.
Em, następny to jest taki, który przeznaczę sobie do geografii, to jest trzydziestodwukartkowy.
Coś tam było, coś tam innego, ale wiecie, o co mi chodzi.
Spokojnie mi wystarczy.
<clears throat>
Keep calm and like me. I słuchajcie, wiecie, o co mi chodzi.
O, like me! No właśnie!
Em, a my przechodzimy dalej.
Like me!
E, taki zeszycik, to jest zeszycik z...
O, jaki kotek słodki.
Z czego? Z niczego.
Z niczego.
szesnastokartkowy w kratkę, ja go sobie przeznaczę do...
Kolejny film, który ma sto trzydzieści trzy tysiące wyświetleń, mimo tego, że w tle nadal słychać filtr od akwarium.
Cześć kochani, dzisiaj zapraszam Was na kolejny filmik, w którym pokażę Wam mój codzienny makijaż i pod oczy.
I cisza. Jakaś muzyka? Halo? Natalia?
Ja go dostałam w Glossy Boxie, ale szczerze powiedziawszy bardzo jestem z niego zadowolona i może kiedyś się skuszę właśnie na...
Tak, to był dobry krem. Jeżeli jeszcze on jest dostępny, a raczej jest, to polecam, bo był naprawdę spoko.
Na co? Na niego, tylko że z własnej kieszeni. Podkład użyję dzisiaj e, Kobo.
<gasps> Najlepszy podkład,
E, to jest taki podkład w kremie. Niektórzy mogą uży-, uważać, że to jest za tłusty podkład jak na całą twarz.
jaki miałam wtedy.
Powiem Wam, że jeżeli się go nałoży, wcale nie jest tłusty. Wysycha, matuje nawet tą twarz. Bardzo go lubię.
Świetny był, naprawdę.
Ja mam w kolorze czterysta dwa Nude Beige.
Nie wiem, czy w ogóle one są dalej dostępne. Są takie kremowe podkłady z Kobo były.
Em, I nic Wam tu w zasadzie nie przeczytam o nim, ponieważ wszystko mi się wydarło i nic nie będę widzieć.
Eee, świetnie. Świetne, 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 naprawdę.
W każdym bądź
Muzyka. Halo. Halo. Natalia.
i nakładam go też troszeczkę na szyję. Uda mi się to wszystko e, łapnąć statywem ładnie, żeby nie trzęsła mi się noga.
Łapnąć.
Noga. <laughs> Nie trzęsła mi się ręka.
No, czymś takim. <laughs> Na pewno wiecie, o jakie maseczki chodzi, jakieś kuracje do włosów, coś w tym stylu, karmeksy.
No, w czymś takim, no. No.
Okej, jesteśmy już całkiem po prawej stronie. Wy możecie mnie z tyłu zobaczyć, ja wam teraz pomacham tutaj na dole. E, Okej, tutaj mam wszystkie moje pędzelki i Tangle Teezer.
Słuchajcie, od dzisiaj machamy tak.
E, tutaj znajdują się moje wszystkie próbki z...
Hmm?
Nie z szminki kolorowe.
Wiecie co, tak się uśmiecham, kurczę.
Jedną zgubiłam, miałam z tej samej serii, tylko pomarańczową.
Ja wtedy nie miałam z tego nic, kompletnie. Ja nawet kosmetyków nie dostawałam żadnych.
Po prostu zgubiłam, zapodziałam razem z ochronną z Nivea.
A te filmy były przepełnione taką pasją, tak mi się chciało to robić, byłam taka zadowolona, tak się cieszyłam z tego.
No niestety, mam nadzieję, myślę, że sobie jeszcze ją zamówię, bo to jest z Avonu i nie są drogie, bo po osiem złotych, a naprawdę są rewelacyjne.
Teraz też tak jest, bo ja uwielbiam też nagrywać dla was filmy. Ale chodzi mi o to, że wtedy byłam taka zafascynowana tym, wiecie, chcieliście, żebym wam pokazała moją kolekcję szminek i ja wam to pokazywałam po prostu z takim wielkim zachwytem i chciałam to robić w ogóle.
Um, dalej przejdziemy, to muszę przesunąć um, statyw, bo nic nie widzicie. I jesteśmy w przegródce, w której trzymam sobie wszystkie moje produkty do um, twarzy. No i tutaj mam na przykład kremik B B, który...
Fajnie się wraca do takich filmów, naprawdę.
Dobra, idziemy dalej i akcesorii już nie ma. Piąte pytanie. Um, jaki jest twój pomarańczy na ustach?
Pies, widzę, towarzyszył.
Także chyba tyle.
Także chyba tyle.
Um, ale nie lubię też takich deszczów.
Hmm. Deszczy.
Mimo to, że, um, że sobie <laughs> właśnie wtedy sięgam po książkę, po herbatę, pod, pod kocem siedzę i wolne, chcę już mieć wszystko zdane, żebym się nie martwiła.
Deszczy, Natalia, ucz się polskiego.
A we wakacje po prostu robię co chcę. Mam dużo, dużo wolnego, mogę odpocząć.
Czuć wolność i swobodę.
I teraz coś jedzie i muszę znowu poczekać.
Wracając do rzeczy.
E, które lubię w lecie.
Mm.
To chyba by było na tyle, jeżeli chodzi właśnie o te rzeczy.
No. Chyba tyle.
A dość zimnego miejsca. Ostatnio strasznie polubiła właśnie tą ławkę i pewnie tam sobie leży w dzień, a tutaj sobie na tym koniuszku ławki leży sobie, gdy jest.
Masakra. Masakra. Co to było? Co to, co to było? Co to, co to było? Wiecie co? Nie wiem, czy ten film będzie śmieszny. W sensie, no, mam nadzieję, że chociaż trochę tak, ale jakoś oglądając te filmy, tak naszła mnie taka refleksja, bo mm, nie wiem, jak to jest teraz z takimi początkującymi youtuberkami, jeżeli chodzi o kwestie beauty i tak dalej, ale wtedy to był początek takiego właśnie YouTube'a beauty i żadna dziewczyna nie miała jakby miliona kosmetyków i ja tutaj właśnie wspomniałam przed chwilą w tym jednym z filmów, że e, no takim moim, może no nie marzeniem, no bo nie przesadzajmy, ale generalnie na przykład zamiast tych gadżetów, które tutaj opisuję, chciałabym mieć na przykład jakieś cienie do powiek. I to tak powiedziałam, taka smutna ja, bo nie miałam pewnie żadnych cieni do powiek. A kurczę, teraz jest takie przesycenie tym wszystkim. Wtedy na pewno, wiecie, jak sobie kupiłam tą pierwszą paletkę moich cieni do oczu, która pewnie była z Essence, e, to pewnie się cieszyłam i nagrałam pewnie o tym osobny film i w ogóle. Generalnie naprawdę jakoś tak był inny ten YouTube wtedy. E, taki, bardziej taki skromny po prostu, nie wiem, tak, takie mam wrażenie po prostu. Ja też no nie miałam pieniędzy, żeby sobie kupować nie wiadomo co, to, to, to też jest um, inna kwestia, ale, e, ale sam fakt tego, że jakoś tak, wiecie, opowiadając o tym, ja się potrafiłam cieszyć z jakiejś jednej głupiej pomadki do ust. A teraz to wiecie, musimy dostać nie wiadomo co, żeby, żeby się ucieszyć z tego. Naprawdę się cieszę, że te filmy zostały.
Podobał, jak tak, to łapki w górę. Um, I do następnego, pa pa!
Naprawdę. Pa! See you soon! O, jakie miałam końcóweczki małe, fajne. English in English.
Się na nią nie skusiła.
Utnij tu ten moment! Natalia, ucina się takie rzeczy w montażu. Ucina się, albo podkłada muzykę.
Okej, i teraz um, maskara. Słuchajcie, ja sobie muszę przybliżyć to lusterko, ponieważ nic nie będzie tutaj widać.
Jestem ślepa i nic nie widzę.
Zapraszam do następnego filmiku, pa pa!
Pa, pa! Teletubisie mówią pa, pa! Tak to wyglądało. Dobrze, moi drodzy, obejrzałam kilka tych filmów. <laughs> Aha. Szczerze mówiąc, naprawdę cieszę się, że zaczęłam, że wtedy miałam taką pasję, że, że lubiłam to robić i zaczęłam w ogóle to robić. Ja się bardzo cieszę, że wróciłam do tych starych filmów i że, że nawet mogłam się nimi z wami podzielić. Mam nadzieję, że wam się film spodobał. Ja się cieszę z tego względu, że po prostu uświadomiłam sobie, że, mm, że to ma jakiś dla mnie też sentyment, te filmy, na pewno ich nie usunę, one są na prywatnym, no bo są na prywatnym, ale ich nie usunę, gdzieś tam na pewno na komputerze starym też je mam, e, po prostu jako pliki filmu. No nie wiem, jakoś tak, kurczę, wróciłam do tamtych czasów i to nagrywanie było totalnie inne, ja po prostu wymyśliłam sobie coś, siadałam, nagrywałam, teraz jest trochę też inaczej. No ale to wszystko się zmienia z czasem. Dajcie mi znać, czy macie jakieś takie odczucia, na przykład jaki był YouTube, YouTube pięć lat temu, czy nawet te dziesięć lat temu. Ja jeszcze wtedy nie, nie nagrywałam, ale tak wiecie, czy, czy jest jakaś różnica, czy raczej wszystko tak idzie, idzie do przodu, ale dużej różnicy nie ma. No według mnie różnica jest i to bardzo, bardzo duża. Nawet z tego względu, jak te kosmetyki wszystkie, czy te, ta, ta sfera beauty ogólnie była przekazywana i no według mnie się wszystko zmieniło, naprawdę bardzo dużo się zmieniło. Mam nadzieję, że Wam się film spodobał. Zostawcie łapki w górę. Widzimy się w kolejnym filmie. Do zobaczenia, buziaki. Pa, pa.
I give my life, I give it all for a look, for a call.